W Suchowoli spotykamy się, żeby rozmawiać o powołaniu spółki społecznego mieszkalnictwa, która będzie budować dostępne, tanie mieszkania w takich miejscowościach jak Suchowola, ale również innych miejscowościach województwa podlaskiego. Dzięki dopłatom do budowy takich mieszkań, które otrzymają gminy w wysokości trzech milionów złotych, koszt budowy będzie dużo niższy, ale przede wszystkim koszt czynszu będzie dużo niższy, a więc one będą mieszkania dostępne dla tych mieszkańców takich miejscowości jak Suchowola. Będzie możliwość również wykupienia takiego mieszkania. My mamy do czynienia z budowami mieszkań w dużych miastach. Natomiast do tej pory nie było programu, który byłby skierowany do takich miejscowości niedużych w gminach wiejskich, gminach miejsko-wiejskich. Nie było takiego programu, który by umożliwiał budowę mieszkań. Dzisiaj taki program się pojawia dzięki właśnie S I M-om w perspektywie następnych lat, a mam nadzieję w Suchowoli już niedługo, bo może w przyszłym roku, ponieważ jesteśmy dosyć mocno zaawansowani już w robotach, bo mamy pozwolenie na budowę, będziemy mogli wynajmować naszym mieszkańcom mieszkania nowiutkie za czynsz, który będzie dla nich nieduży.
Projekt społecznych inicjatyw mieszkaniowych to projekt rządu adresowany dla samorządów. Tak naprawdę jest to jeden z lepszych przykładów możliwości nawiązywania takiej współpracy pomiędzy rządem a samorządem na bardzo konkretnym, wymiernym gruncie, jakim jest, jest budownictwo mieszkaniowe. Myślę, że pierwsze mieszkania zaczną być budowane zgodnie z deklaracjami kilku gmin, które są już najbardziej zaawansowane, takie jak Stalowa Wola czy Mielec, na początku przyszłego roku. To jest projekt dla mieszkańców, którzy nie mają zdolności kredytowej, natomiast mają zdolność czynszową. Tu będą bardzo niskie czynsze na poziomie sześciuset złotych, powiedzmy, w zależności od kondycji danego S I M-u, bo to jest zawsze sprawa indywidualna. S I M to jest spółka, która samodzielnie będzie musiała działać, ale to jest spółka, która, którą mogą tworzyć gminy, które również nie są w stanie samodzielnie podejmować takich inicjatyw mieszkaniowych. To nie są duże miasta, to są gminy często miejsko-wiejskie, wiejskie o małym potencjale i dlatego też rząd, wychodząc naprzeciw tutaj oczekiwaniom, składa niejako ofertę dofinansowania takiej spółki na poziomie trzech milionów złotych dla każdej gminy, ażeby taka spółka mogła powstać. Poziom inwestycji to jest na poziomie około dwudziestu procent takiej inwestycji. Potem jest okres czynszowy wynajmu tych mieszkań z możliwością na końcu wykupienia tych mieszkań docelowo na własność.
To są mieszkania skierowane dla samorządów mniejszych miejscowości i średnich miejscowości gmin, Gdzie są to mieszkania, które są najbardziej, naj, naj, najtańsze, ale przede wszystkim bardzo, że gmina nie dokłada środków finansowych. Jedy, koszta, które gmina, samorząd poniesie, to między innymi tylko kwestia nieruchomości. I dzisiaj w Suchowoli odbyło się spotkanie z panem preze-, prezesem, ze mną, z samorządowcami i intencja taka, że podpisaliśmy o powołaniu S I M-u i zostało już tylko półtora miesiąca dla niektórych gmin na uzupełnienie dokumentów, żeby już zawiązać spółkę i środki finansowe każda z tych gmin otrzyma też dodatkowo trzy miliony na wkład dla, do przystąpienia do spółki. Mieszkania przede wszystkim służą tym ludziom, którzy no, nie mają środków finansowych. A to ta zdolność, im, którą można przewidzieć, że środki o tym potencjale finansowym tych słabo zarabiających ich stać na takie mieszkanie.